Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj analiza pierwszego oficjalnego, pełnego zwiastuna do widowiska Moon Knight, który swoją premierę na platformie Disney Plus będzie miał już trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego i kurczę, muszę wam powiedzieć, że wygląda naprawdę świetnie. Taki psychologiczny thriller, który w ogóle nie wydaje się, jakby był serialem M C U. Gdybym nie wiedział na przykład, że to jest M C U, to bym powiedział, że jest to zwykły, fajny thriller, e, z psychologicznymi elementami rozdwojenia jaźni i naprawdę mi się to podoba. Szykuje się top trzy najlepszych seriali, e, Marvela na bank. Em, także przed nami analiza tego zwiastunu, wszystkie historie, które opowiada, wszystkie rzeczy, które mogliście ominąć w tym zwiastunie. Zanim jednak do tego przejdziemy, no to trzeba powiedzieć, że Moon Knight nie jest zbyt, mm, taką postacią, którą znają wszyscy. Dlatego na początku opowiem wam krótką historię Moon Knighta, skąd się wziął, kiedy zadebiutował, kim jest, a później możecie przeskoczyć, jeżeli oczywiście wiecie, kim jest Moon Knight, do znacznika czasowego tam na dole, w którym widnieją easter eggi. Także oto historia Moon Knighta. Moon Knight jest jedną z postaci z komiksowego uniwersum Marvela oczywiście. Jest brutalnym mścicielem, który zdobył moce Khonshu i był członkiem Avengers, Defenders i Midnight Sons. Został stworzony przez Douga Moencha i Dona Perlina, a zadebiutował w komiksie Werewolf by Night numer trzydzieści dwa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym. Jest superbohaterem, który czerpie swoje moce z księżyca i walczy z przestępczością jak bohater uliczny, podobny do Batmana, ale także posiadający wyraźniejsze braki stabilności psychicznej. Przez cały czas istnienia postaci Moon Knighta był przedstawiany jako ofiara zaburzenia wieloosobowego. Te różne i często paraliżujące upośledzenia umysłowe czasami utrudniają osąd Moon Knighta, co powoduje, że często zachowuje się w zdecydowanie bezwzględny sposób, co natomiast stawia go w sprzeczności z większością innych superbohaterów, z których wielu uważa go za niebezpiecznego i niestabilnego. Niemniej jednak Moon Knight nadal współpracował z innymi superherosami, a najczęściej ze Spider-Manem i z Punisherem. Kiedy Marc Spector trafił na Raula Bushmana podczas misji w Egipcie, zginął. Wtedy wszedł w niego duch Moon Knighta, czyli Khonshu. Zabrany do świątyni egipskiego boga księżyca Khonshu, Marc Spector został odrodzony i stamtąd zmienił się w mściciela, którym jest dzisiaj, walcząc ze złem wszelkiego rodzaju w imieniu boga księżyca Khonshu.
Moon Knight nie jest całkowicie pozytywną postacią. Często oddaje się aktom brutalności, które widzieliśmy w zwiastunie, na które z niechęcią patrzy większość superbohaterów, a jego wyraźna niestabilność psychiczna służy jedynie dalszej izolacji go od swoich rówieśników. W związku z tym, gdy Moon Knight walczy ze złem, często robi to sam. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam chociaż w ułamku historię Moon Knighta. Oczywiście jeżeli chcecie doczytać więcej, no to zapraszam do internetów. A teraz analiza tego pierwszego zwiastuna. Zapraszam. W tym serialu Oscar Isaac gra główną i tytułową rolę. Pierwsze ujęcie zwiastuna pokazuje nam, jak Marc Spector leży na łóżku, bawiąc się kostką Rubika. I nie jest to bez znaczenia. Po pierwsze, zwróćcie uwagę na kolor jego koszulki. Prawdopodobnie symbolizuje jego przyszłe zmienienie się w Moon Knighta, którego barwą docelową jest właśnie biel. Jeżeli chodzi o kostkę Rubika, no to kostka Rubika ma wiele ustawień, wiele kolorów, zupełnie tak jak um, Marc Spector czy Moon Knight. Ma to symbolizować nam jego rozdwojenie jaźni, a właściwie rozczworzenie. Czy w ogóle jest takie słowo? Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzach poniżej. Bo nie dość, że jest Moon Knightem, to ma jeszcze kilka innych osobowości, o których opowiem później. W kolejnej scenie widzimy, jak na framugę przykleja taśmę klejącą i drzwi zamyka na kilka spustów. Prawdopodobnie ma to na celu zweryfikowanie, czy nie lunatykuje, czy ktoś nie wchodzi albo nie wychodzi z mieszkania, podczas gdy on śpi. Jest to prawdopodobnie jeden z pierwszych odcinków, gdzie Marc Spector jakby zaczyna podejrzewać, że coś jest z nim nie tak. Zresztą spójrzcie na kolejną scenę. W kolejnej scenie przypina się do ramy łóżka za pomocą jakiejś potężnej liny z kłódką na szyfr, mając nadzieję, że prawdopodobnie inne wersje jego osobowości nie będą znały kodu, w ten sposób nie wydostanie się z łóżka. Tak jak wspomniałem wcześniej, Marc Spector nie dość, że ma zaburzenia osobowości, to jeszcze ma zaburzenia snów. Jak sam wspomina, nie może odróżnić jawy od snu. I tutaj zwróćcie uwagę na lewą stronę ekranu, na jego telefon. Marc Spector, bawiąc się kostką Rubika, używa aplikacji pomagającej mu zasnąć. W całym zwiastunie ukrytych jest bardzo dużo luster i bardzo dużo odbić, które mają nam symbolizować właśnie rozdwojenie jaźni Marka Spectora. A tutaj pierwszy przykład. Studio Marvel idealnie wręcz dopasowuje muzykę do swoich zwiastunów. W tym przypadku słyszymy Kid Cudiego Day and Night i nie tylko tytuł ma tutaj znaczenie Day and Night, czyli dzień i noc, czyli dwie różne sfery, czyli po prostu znowu rozdwojenie jaźni, ale też całe e, słowa piosenki idealnie pasują do roli Moon Knighta.
W tle słychać słowa piosenki Now look at this, madness to magnet keeps attracting me. Czyli w wolnym tłumaczeniu spójrzcie na to, szaleństwo przyciąga mnie jak magnes. W kolejnej scenie Mark budzi się nadal przywiązany liną do ramy łóżka, tylko zwróćcie uwagę na jego ubiór. Ma zupełnie inny niż wtedy, kiedy szedł spać. I teraz są dwie opcje. Pierwsza, albo jest to zupełnie inny dzień i po prostu Mark ma nową piżamę, albo dwa, jest to ta sama noc, ale Mark zmienił osobowość podczas snu, wyszedł gdzieś wró- i oczywiście się przebrał, no i wrócił, znowu się przypiął do ramy łóżka. Zwróćcie też uwagę na linię z piasku zrobioną e, naokoło łóżka. I teraz co to może oznaczać? Wydaje mi się, że jest to taki test, który Mark przeprowadza w nocy, aby sprawdzić, czy nie wychodzi spoza właśnie tej linii piasku. Bo gdyby wyszedł, to zwróćcie uwagę, że zostawiłby ślady na podłodze. W kolejnym ujęciu, które dzieje się w Londynie, co wnoszę po piętrowym autobusie, Mark jedzie do pracy. Prawie się spóźnił, prawdopodobnie zaspał. E, tutaj jak zwykle możecie zobaczyć pięknie schowane lustro, czyli odbicie w kałuży. No i już kiedy mamy dostać więcej odpowiedzi, studio Marvel po prostu zmienia pytanie, ponieważ Marc Spector przyszedł do swojej pracy i jest to jedna z jego osobowości, o których wspomniałem wcześniej. Mówi na siebie Steven. Główną osobowością Moon Knighta jest Steven Grant i w komiksach wygląda to nieco inaczej, ponieważ Steven Grant jest milionerem w komiksach, a tutaj wygląda na to, że jest po prostu pracownikiem muzeum. Tutaj w tej scenie możemy zobaczyć dwa fajne easter eggi, mianowicie zwróćcie uwagę na te dwa pudełka. Pierwszy jest to skarabeusz, czyli symbol w egipskiej mitologii jako wskrzeszenie, a pamiętajcie, że Marc Spector był wskrzeszony właśnie i odrodził się jako Moon Knight, a ten z prawej to Anubis, czyli postać, którą zobaczymy później w zwiastunie. W kolejnej scenie pierwszy raz widzimy pełny kostium Moon Knighta, a scena rozgrywa się w domu Marka Spectora, który jest wyraźnie zdezorientowany. W lustrze, czyli w kolejnym odbiciu duszy Marka Spectora, widzimy Moon Knighta i powiem wam, że wygląda naprawdę świetnie. Studio Marvel zazwyczaj bardzo dobrze odwzorowuje kostiumy z komiksów wydawnictwa Marvel i tym razem nie jest inaczej. Kostium jest bardzo komiksowy. Ikoniczna biel ze świecącymi oczami to wygląd wyciągnięty prosto z komiksów. W kolejnej scenie prawdopodobnie widzimy boga księżyca, czyli Khonshu, podczas gdy ten idzie do Marka, który znajduje się w windzie. Jest to prawdopodobnie scena, w której pierwszy raz dostanie jakby swoje moce, albo zaczyna sobie manifestować te swoje wizje, które ma w głowie. E, I wtedy zmieni się w Moon Knighta. Sam zwiastun sugeruje nam, że Khonshu jest wrogo nastawiony do Marka Spectora, jednak w komiksach Khonshu jest takim mentorem Moon Knighta, uczy go i pomaga w walce ze złem. No i scena w windzie to taki typowy humor marvelowy. Bardzo fajnie zobaczyć, że mimo że serial porusza takie tematy jak rozdwojenie jaźni, jest takim thrillerem psychologicznym, to nadal mamy elementy komediowe, które są takie bardzo typowe dla studia Marvel. No i tutaj oczywiście scena, w której jakaś babcia wchodzi, czyżby to był Mephisto? Zobaczymy. Um, mówi, że no, mam nadzieję, że znajdziesz swoje soczewki kontaktowe, bo Mark powiedział, że je zgubił, dlatego leży na podłodze. Oczywiście, no, babcia jest zdecydowanie e, no, niewzruszona. I zwróćcie uwagę na to, że jest tutaj kolejne lustro, świetnie ukryte, a może nie tak bardzo ukryte. W samej windzie mamy też nawiązanie do Ghost Ridera, a mianowicie spójrzcie teraz na ekran. Jeżeli przybliżymy prawą stronę windy, zrobimy takie C S I Kocham Kino, to zobaczycie, że jest tam czaszka, która do złudzenia wygląda jak czaszka Ghost Ridera. I dlaczego to mogłoby się tutaj pojawić? To może być przypadek, ale jak wielokrotnie mówiłem, w M C U nic nie jest przypadkowe. Moon Knight był członkiem grupy Midnight Sons, w której skład wchodził właśnie Ghost Rider. No i w kolejnej scenie mamy kolejne odbicia pokazujące wielowarstwowość e, jaźni Marka Spectora. I zwróćcie uwagę, że tutaj e, jego odbicie działa zupełnie inaczej niż prawdziwa wersja, co pokazuje, że zaczyna się rozszczepiać, że zaczyna tracić kontrolę nad swoimi alter ego. Zwróćcie też uwagę, że mamy tam dwa odbicia. I każde z tych odbić działa indywidualnie, co jeszcze bardziej wskazuje na jeszcze większe rozszczepienie się jego jaźni. Dalej w skrytce, która ma kształt piramidy, ciekawe dlaczego, Mark znajduje bardzo stary telefon i klucze. Na tapecie telefonu jest krokodyl, ale na razie nie wiem, co to znaczy, chociaż gdzieś czytałem, że ma to bardzo duże znaczenie. W każdym razie nie wiemy, do czego służy ten klucz, jednak telefon wkrótce dzwoni. Jak pokazują napisy w zwiastunie, dzwoni do niego Laila i jest to prawdopodobnie jego żona, która w komiksach nazywała się Marlene. Pyta się, co jest nie tak, Mark, na co zdezorientowany Mark pyta, dlaczego nazywasz mnie Mark? Jest to wskazanie na to, że w tym momencie rządzi nim inna osobowość, nie Mark, która nie wiemy.
W kolejnej scenie poznajemy prawdopodobnie głównego wroga serialu, czyli Artura Harrowa, w którego wciela się Ethan Hawke. Wygląda na to, że Arthur Harrow jest liderem jakiejś sekty, ponieważ wszyscy klęczą przed nim. Jest to jakaś modlitwa albo coś w tym stylu. Jest to nawiązanie do pierwszego filmu Avengers z dwa tysiące dwunastego, kiedy Loki kazał wszystkim klęczeć. Jedna osoba, weteran drugiej wojny światowej, powiedział, że nie będzie klęczał przed Lokim. I tutaj mamy podobną sytuację, ponieważ widzimy Marka Spectora, który stoi zdezorientowany, prawdopodobnie nie wie, co się dzieje. Zanim przejdziemy dalej, to zwróćcie uwagę na lewą stronę, na ciężarówkę z lodami. Jest to ta sama ciężarówka, którą później Mark będzie uciekał. Mark jest ewidentnie zdezorientowany, a jego reakcję na to wszystko widzieliśmy w innym zwiastunie, czyli w pierwszym wglądzie w to, co nadchodzi w Disney plus. I tam widzieliśmy, że budzi się nagle, a naokoło niego jest pełno ciał. Prawdopodobnie jego jakby umysł przejęła jedna z wersji, ta najbrutalniejsza, albo nawet sam Moon Knight lub Khonshu. No i pozbawił przytomności większość z, z tych wszystkich um, uzbrojonych wrogów. Nie wiem, czy to są wrogowie jeszcze, ale to się okaże. W kolejnej scenie znowu widzimy lustro, a w jego odbiciu Marc Spector, który porusza się zupełnie inaczej niż jego prawdziwa wersja. Mark zdenerwowany zaczyna kopać lustro i pęka dokładnie tam, gdzie znajduje się jego głowa. Jeżeli chodzi o sam dźwięk, to zwiastun zaczyna się od e, takich zwykłych dźwięków, typu dzwoniący telefon, e, jakiś głos w telefonie mówi, co zrobić, muzyka. I im dalej w, oglądamy ten zwiastun, tym te dźwięki się bardziej nakładają na siebie. I w tym momencie, kiedy Marc Spector sam się bije po twarzy, te dźwięki to już jest istna kakofonia, co też prawdopodobnie ma nam wskazać na to, że wszystkie osobowości próbują wedrzeć się na światło dzienne i przejąć całkowitą kontrolę nad um, Markiem Spectorem, albo Stevenem Grantem, albo je, jeszcze inną wersją Moon Knighta. No i tutaj widzimy, jak Mark ucieka ciężarówką z lodami, w ręce trzymając pistolet. Nagle budzi się i zastanawia się, kurczę, co to jest? I wyrzuca broń. Zwróćcie uwagę na jego zakrwawioną rękę. Jest to prawdopodobnie skutek walki z tymi wszystkimi wrogami, których widzieliśmy na placu. Ta scena to prawdopodobnie świątynia Khonshu i jego origin story, czyli historia powstania Moon Knighta. Jest to prawdopodobnie jakaś retrospekcja albo jedna z pierwszych scen pierwszego odcinka, w której poznajemy, jak właśnie powstał Moon Knight. Dalej, kiedy Steven biegnie przez magazyn, zwróćcie uwagę na cień. Oprócz swojego cienia oczywiście podąża za nim półksiężyc, co symbolizuje Moon Knighta. No i na czarnym tle słychać tylko Embrace the Chaos, czyli Wdaj się ponieść chaosowi, powiedzmy, przyjmij chaos do swojej duszy. To mówi Khonshu, prawdopodobnie jest to jakieś zaklęcie, które sprawi, że Marc Spector będzie miał wiele osobowości. No i zaraz po tym następuje scena w łazience, gdzie znowu jest pełno luster, tylko że tym razem pokazują tutaj nieskończoną ilość odbić, czyli nieskończoną ilość osobowości Marka Spectora. Zwróćcie uwagę na to, że teraz wszystkie odbicia działają synchronicznie, co może symbolizować, że Marc Spector w końcu przejął kontrolę nad wszystkimi osobowościami. No i zwróćcie uwagę na to, że w tym momencie zaczął zmieniać się w Moon Knighta. W pierwszym teaserze, który studio Marvel nam pokazało, była scena w łazience, tylko że wtedy nie widzieliśmy, że Moon Knight kogoś bije. Zresztą spójrzcie sami. W łazience widzimy, jak Moon Knight bije powietrze albo kogoś, kto jest ustawiony równolegle do kamery. Jednak nowy zwiastun pokazuje nam, jak studio Marvel manipuluje swoimi zwiastunami, ponieważ teraz widzimy, że jest to ewidentnie jakaś postać. I bardzo wielu fanów uważa, że jest to właśnie wilkołak, czyli Werewolf by Night, z którym Moon Knight walczył w swoim pierwszym pokazaniu się. Jednak jeżeli znowu zrobimy C S I Kocham Kino, to zobaczycie, że jest to ewidentnie jakiś wilk czy jakiś pies. I jest to prawdopodobnie Anubis, o którym wspomniałem wcześniej, którego widzieliśmy już w innym zwiastunie, a mianowicie teraz. Postać, która wygląda jak Anubis, jest prawdopodobnie wysłannikiem Khonshu, aby odszukał Marka Spectora czy Stevena Granta. Ten chowa się gdzieś w muzeum w Londynie. No i dalej zwróćcie uwagę, że łazienka wygląda jak ostre pobojowisko. Na dole jest pełno rozlanej wody, która ma służyć za kolejne odbicie. Za Markiem Spectorem i za, nazwijmy go na razie, Anubisem, znowu jest lustro, co znowu symbolizuje kolejne rozdwojenie jaźni. No i ostatnie zdjęcie tego zwiastunu pokazuje nam kostium Moon Knighta w pełnej krasie, który wygląda naprawdę niesamowicie. Jest taki brudno-biały, który idealnie pasuje do postaci. No i te świecące oczy, które wyciągnięte są, jak wspomniałem, prosto z komiksów. Tak więc to była moja analiza i omówienie z pierwszego pełnego zwiastunu do widowiska Moon Knight, który swoją premierę będzie miał trzydziestego marca na platformie Disney plus. Dajcie mi znać, czy dowiedzieliście się czegoś nowego o postaci, czy zachęciłem was do większych poszukiwań, szerszych poszukiwań na temat Moon Knighta. Powiedzcie mi też, że jeżeli znaleźliście coś innego, o czym ja nie wspomniałem, napiszcie to w komentarzach poniżej. Jeżeli gdzieś się pomyliłem, to również dajcie mi znać w komentarzach poniżej. A ja już teraz zapraszam was do kolejnych moich filmików. A jeżeli nie chcecie ich ominąć, to zostaw suba z dzwoneczkiem, bo tylko w ten sposób nie ominiesz najnowszych wiadomości ze świata Marvela i nie tylko. Na razie.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału.
A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.